Płynne dodatki do zanęt. Właściwie każdy karpiarz miał z nimi do czynienia. Używa je w różnych sposobach nęcenia, wzmacniając różnego rodzaju zanęty, ale również przynęty, bo takie boostery można również jako dipy stosować, mocząc chociażby kulki. Tu mam serię Rapid firmy Mivardi. W tej serii jest 11 zapachów. Tu mam 7 przy sobie. Takie podstawowe, których najczęściej używamy. Krab, tutaj jest ananas, a więc również owocowe, śliwka, czosnek, skopeks, squid i truskawka, od której wielu zaczynało łowienie karpi. Jaki zapach wybrać? Nie ma na to odpowiedzi, trzeba po prostu próbować. Każdy znajdzie dla siebie odpowiednie, które nam, wędkarzom, będą bardziej pasować, niekoniecznie rybom, chociaż bywa tak, że rzeczywiście pewien zapach w danej wodzie lepiej się sprawdza. Co tymi boosterami możemy wzmocnić? Praktycznie wszystko, poczynając od na przykład ziaren. Ja wypróbuję ananasa, który na pewno jest jednym z bardziej, w cudzysłowie, łownych zapachów, świetny latem. Tutaj mam mieszankę najróżniejszych ziaren, konopie, także kukurydza. Oczywiście nie można przesadzić z ilością tego boostera. Chodzi o to, żeby tylko i wyłącznie te ziarna wzmocnić zapachowo, to one w wodzie stworzą fantastyczną chmurę taką zapachową, która będzie się wydobywać z leżących na dnie ziaren. Jak widać, właściwie ja to czuję, ten booster jest tłusty po prostu. I to jest znakomity sposób na to, żeby właśnie to wszystko wydobywało się i podążało od gruntu do powierzchni wody. Taka tłusta chmura, zapachowo-smakowa również, znakomicie będzie przyciągać karpie. Tutaj z kolei zrobiłem miks z miksu do method feedera Mivardi, a także z mikropelletu i wzmocnię to wszystko właśnie boosterem Rapid.
To trzeba wszystko wyrobić, żeby miało odpowiednią konsystencję i to nam znakomicie się przyda do napełniania siateczek albo woreczków PVA, do punktowego nęcenia razem z zestawem, kiedy taka mała porcja wpadnie do wody, no to będzie fantastyczna atrakcja, będzie przyciągać ryby do naszego zestawu. Tą zanętą napełnię teraz worek PVA. Rzecz, która jest bardzo ważna przy tego typu materiałach. Te boostery nie rozpuszczają materiałów PVA, więc bez problemu możemy napełniać nimi wszelkie właśnie siatki czy worki. Woreczek jest gotowy do wywiezienia łódką albo do zarzucenia po prostu wędką. Pięknie będzie się rozpuszczać na dnie. Natomiast jeżeli mówię o materiałach PVA, oczywiście jeszcze możemy dipować czy boosterować siateczki rozpuszczalne. Tutaj mam taką mini siateczkę, przez którą przełożony jest zestaw przypon i zestaw końcowy z bałwankiem. On jest suchy w środku, bo to jest pelet, ale możemy to zaromatyzować powierzchniowo właśnie tym boosterem ananasowym. I warto wiedzieć, bo jedna rzecz jest dość ważna, mianowicie wszelakie rodzaju boostery najlepiej działają latem, kiedy w wodzie są naturalne zapachy, kiedy dużo tych naturalnych zapachów jest i czasami musimy się właśnie tym zapachem naszej zanęty przebić przez te wszystkie naturalne czynniki, które występują w wodzie. O, proszę bardzo, zrobimy to powierzchniowo. Oczywiście to nie rozpuści nam tej siateczki PVA i zestaw jest już gotowy do zarzucenia. Booster ananasowy i kulki ananasowe. Kulki mają oczywiście swój ananasowy własny zapach, ale czasami warto je zaromatyzować, kiedy łowimy, powiedzmy, na gruncie, który dość ma mocny własny zapach, albo też wśród roślin. Dlatego warto sobie wziąć trochę tych kulek i powierzchniowo oblać je boosterem takim samym ananasowym. Kiedy to wszystko wymieszamy, I nawet nie musimy odstawiać na jakiś tam okres, dlatego że ten booster znakomicie lepi się do kulek, kiedy je wrzucimy do wody. Te zapachy będą nam się rozchodzić po całej toni. Tak więc boostery możemy używać do aromatyzowania wszystkich zanęt, także wzmacniania przynęt. No a jaki zapach, to sobie sami już musimy wybrać.